Życie to droga, więc wstań i idź. Camino przed tobą, musisz tylko wyjść. Żółta strzałka wskaże, gdzie prowadzi szlak, z różańcem w ręku i intencją w snach. Każdy krok ma znaczenie, każdy oddech to dar. Niebo nad nami, a przed nami szary gwar. Nie poddawaj się, choć droga nie jest łatwa.
Szlak Świętego Jakuba, znany także jako Camino de Santiago, to nazwa pieszego szlaku pielgrzymkowego do grobu Świętego Jakuba. Znajduje się on w Santiago de Compostela w północnej Hiszpanii. Jest to, wraz z Rzymem i Jerozolimą, jeden z trzech największych celów pielgrzymów.
Czasem kamienie, czasem piach pod stopami.
Dla wielu Camino ma przede wszystkim wymiar religijny i duchowy. To czas na przemyślenia i modlitwę oraz okazja do zanurzenia się w sobie.
Ale ona da nam rest, deszcz i słońce, wiatr w twarz. Nic nas nie zatrzyma, kiedy w sercu masz.
W poniedziałek 5 maja do grobu świętego Jakuba dotarła także pielgrzymka z diecezji płockiej. Wśród pątników znalazł się również biskup płocki Szymon Stułkowski. Pielgrzymi przeszli pieszo blisko 300 kilometrów, modląc się między innymi w intencji diecezji, która w tym roku obchodzi jubileusz 950-lecia istnienia.
Pokazuje, dokąd zmierza noga.
Swój udział w wydarzeniu wspomina pani Beata, na co dzień katecheta w szkole podstawowej w Karniewie.
Może dzisiejszy będzie łatwiejszy, chociaż intencja dnia dzisiejszego jest trudna, ale piękna, bo tą dzisiejszą drogę pragnę ofiarować w intencji religii w polskiej szkole, w intencji katechezy, przede wszystkim wszystkich katechetów, wszystkich, którzy są za nas odpowiedzialni. Powierzam ich dzisiaj i cieszę się bardzo, że mogę taki trud w takim szczytnym celu podjąć. Pozdrawiam wszystkich z Panem Bogiem. Buen Camino.
Życie to droga, więc ruszaj już dziś. Z wiarą, z nadzieją, po prostu idź.
Dzisiaj mija dokładnie 3 tygodnie od czasu, kiedy wróciłam z mojego upragnionego, wymarzonego Camino. Miejsce, przy którym stoję teraz, nie jest bez znaczenia, dlatego że w tym tygodniu w naszej szkole przeżywamy tydzień z patronem świętym Janem Pawłem II. A właśnie święty Jan Paweł II dołożył wielkich starań do tego, żeby ożywić właśnie szlak pielgrzymi do Santiago de Compostela, a dokładnie szlak świętego Jakuba. Od 4 lat pielgrzymowałam przez Polskę, właśnie podążając tym szlakiem. No, takim skrytym wielkim marzeniem było, aby kiedyś dotrzeć właśnie tam, gdzie znajduje się grób świętego Jakuba. Poza polskim szlakiem, który przeszłam, Była taka możliwość, że mogłam uczestniczyć właśnie w tej pielgrzymce diecezjalnej i dotrzeć do grobu świętego Jakuba. Sama droga była wyjątkowa. Wyruszając na pielgrzymkę, nie wiedziałam, jak będzie. Wiedziałam, że jest to moje ogromne pragnienie. Nie wiedziałam właśnie, czy poradzę sobie z różnymi trudnościami, z różnymi barierami, o których wcześniej się dowiadywałam, mogę spotkać na drodze. Tymczasem ta chęć i to pragnienie i to wielkie marzenie było tak silne, że lęk przed tymi trudnościami był po prostu dla mnie w tym momencie nieważny. Wyruszyłam przepiękną drogą, drogą nad oceanem, szlakiem nad oceanem. Cały czas przed oczami miałam taką właśnie żółtą strzałkę i muszlę, która wskazywała mi tą drogę. Następnie przekroczyłam granicę w sposób dość bardzo nietypowy, bo drogą wodną i wkroczyłam do Hiszpanii, a już stamtąd pożegnanie z oceanem i droga przez Galicję wśród pięknych winnic, o których wcześniej tylko czytałam i marzyłam, żeby tam postawić swoje własne stopy. Sama pielgrzymka jest dla mnie ogromnym przeżyciem. Czasem, kiedy mogłam przemyśleć pewne sprawy, kiedy mogłam sobie poukładać pewne sprawy, ale też kroczyć w tym roku jubileuszowym do źródła. Grób świętego Jakuba jest miejscem wyjątkowym. Święty Jakub był apostołem, który jako pierwszy poniósł śmierć męczeńską, więc sama droga do tego grobu nie mogła być łatwa, była trudna, ale piękna i dziękuję bardzo wszystkim, którzy wspierali mnie w tej drodze, którzy mi pomagali, pielgrzymom, z którymi pielgrzymowałam. Miałam tą wielką radość na czele z księdzem biskupem Szymonem Stułkowskim, ale też wszystkim tutaj, w mojej małej ojczyźnie, w Karniewie, mojej pracy, mojej rodzinie. Słuchajcie, byliście razem ze mną. Niosłam te wszystkie sprawy, o których rozmawialiśmy. Zostawiałam ślady naszej karniewskiej miejscowości. Kiedy był Dzień Flagi, to miałam ze sobą flagę polską, biało-czerwoną, którą zakupiłam tutaj właśnie w Karniewie i ona przez cały dzień towarzyszyła naszej pielgrzymce i dla mnie to było wielkie przeżycie. Miałam też przygotowane takie mini plakaty, skąd jestem, gdzie był napis Karniewo, gdzie było logo szkoły z Oskarem Kolbergiem. Cieszę się bardzo, że mogłam również tą naszą małą ojczyznę po prostu gdzieś w świecie zabrać ze sobą i pokazać innym, skąd jestem. Jestem z Karniewa.